Hejka, witajcie w kolejnym wpisie do Księgi Przygód. E, ostatnio właśnie skończyliśmy na budowie naszego domku. E, jesteśmy właśnie na <laughs> tym balkonie. E, zmieniłem tutaj troszeczkę rzeczy, na przykład naprawiłem troszkę bardziej e, tą ścianę. Teraz już nie mam tutaj tyle dyrtu, tego to chyba zostawimy jednak. Mm. Odkryłem dodatkowo, że można <laughs> zrobić schody z desek, nie tylko z kamienia, co nam troszeczkę ułatwi budowę tego domku. I postanowiłem, że sobie udekorujemy właśnie tymi schodami tutaj tą, hmm, ten balkon. Będzie po prostu zamiast wejścia jakieś tutaj, tam sobie zrobię pokoik w tym miejscu, jeśli pamiętacie. Tu, tam sobie zrobię jakiś pokoik, jakąś kuchnię, cokolwiek. A schody na wyższe poziomy będą w tym miejscu. Myślę, że podobnie zrobię jakąś windę też dodatkowo gdzieś na górę, taką wodną jak tam, ale to zobaczymy. Na razie chciałbym tutaj zrobić taką szybę, która będzie przytrzymywała ten nasz, jakby to nazwać, wodospad. <laughs> Okej. Do tego, może do tego poziomu i gdzieś tu będą te schody, tylko będzie trzeba uważać, bo um, wodospad się może troszeczkę rozlać. Um, I muszę pomyśleć, jakby to, jakby to zrobić mądrze. Um, może tak. Tutaj postawię. Tutaj. I tutaj. Ok, i wiedziałem, że tutaj się zaktualizuje. Więc będzie trzeba postawić dirt w tym miejscu. Super. Teraz nie powinna woda nam wpłynąć do naszych schodów. Ok. <laughs> Zrobione, dobra. Ja sobie zrobię troszkę więcej roboty tutaj poza kamerą yy, i pokażę wam... O, creeper. Dzień dobry. Yy, I pokażę wam już skończony efekt za dnia. Ok, zanim jeszcze dokończymy domek, pokażę wam coś, bo dokopałem się do lawy. Wow.
O, creeper się spalił. <laughs> Okej. Um, więc tak, tutaj już dalej nie mogę przejść, bo gdziekolwiek się przekopię, to będzie lawa. I pomyślałem, że byłoby to niezłe źródło światła, dlatego wziąłem sobie trzy wiaderka e, i prób- spróbuję się jakoś dokopać na powierzchnię tam. E, zobaczymy, może natkniemy się na jakąś pierwszą jaskinię, bo jeszcze nawet nie zwiedzałem jaskiń e, tutaj. Chociaż parę spotkałem, ale raczej trzymałem się od nich z daleka. Słychać tam szkieleta kościami stuka. Jak wysoko jestem? Nie wiem w zasadzie. O! Okej. Jesteśmy blisko. Zaraz nade mną jest szkielet. Więc od razu tam. <laughs> Może być ciekawie. Tam jest coś niebieskiego. Czy ja jestem taki ślepy? Chyba to jest woda, ale bardziej mnie interesuje, gdzie jest ten szkielet. Mhm. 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 O! Dobra. Przygotujmy się na walkę. Jen, jak to straszy. Uff. Mam mięso? Mam mięso jedno. Dobra, zjedzmy je teraz. Będzie ciężko. Spalił się? Nie. Nie mógł tak szybko. Spróbujmy w ten sposób. Okej. <laughs> Mamy lawę. Tutaj oświetlę od razu. Um, to strzała jest moja. Hop. Okej, mam ją. Żelazo, troszkę redstone'a. I mamy źródło lawy. Okej, teraz będę mógł sobie tutaj po prostu przychodzić, kiedy tylko mi się spodoba. I brać coraz więcej lawy. O, tam widzę coś dobrego. Coś ładnego, coś fajnego. Dobra, weźmy sobie tą lawę. Mhm. I jeszcze jedno wiaderko. I okej. Um, teraz spróbujmy się może tam dokopać e, po nasz... Tak, tam jest woda na niebiesko. Okej.
<gasps> Diamenty. O, jak świetnie. O, jak świetnie, o, jak świetnie. Widzieliście, jak bardzo dobrze było? Ups, pająk. Uciekam. Ale mamy diamenty. <laughs> W jaskini znalezione, super. E, Okej. Nie mam niestety żelaznego kilofa, żeby to wykopać. To jest, to jest problem. O, creeper. To był dźwięk creepera. I on jest bardzo blisko. A dokładniej tutaj. Nie wysadź mi diamentów. Dobra. Żeby było bezpieczniej. Taka mała przygoda. Trochę mi klocek chyba złota wysadził, ale już mniejsza. Bardziej mnie diamenty interesują. Tam jest jeszcze więcej szkieletów. Dobra, wrócę tutaj kiedy indziej. Może też zakopię. No to tu żelazo sobie pozbieram, bo czemu nie. Wykon- misja wykonana. Mamy e, trzy wiadra lawy. O to mi głównie chodziło, ale przy okazji mały bonusik w postaci diamentów, po które sobie później przyjdę. E, I teraz wrócę do góry i pokażę wam, o jakie źródło światła mi chodzi. Dobra, jestem już na górze. Taki szybki teleporcik. E, Jest dzień, więc póki jest dzień, pokażę wam, jak na razie się prezentuje nasza chałupa. A tutaj nic się nie zmieniło. Tu na pewno coś jeszcze się doda, to spokojnie. Wejdźmy może sobie tutaj. O, i tam dostało... Do, doszło troszeczkę. Hop, dobra, udało się. Taki balkonik, na nim będzie baldachim, czy jakiś taki dach, cokolwiek, bo <laughs> zdarzyło mi się już, że creeper mi tutaj spadł na głowę, ale nie wybuchł na szczęście, tylko spadł do e, wodospadu, więc nie, żadnych zniszczeń nie było. I teraz wam pokażę, jakie to oświetlenie chciałem. E, to będzie dość ryzykowne, bo niestety pół domu mam z drewna, <laughs> więc jeśli ta lawa się rozleje, a, albo szybko mi coś zapali, to może być troszeczkę problemu. Mm. Ale myślę, że warto zaryzykować. Okej. Um, może nawet wymienię to sobie na zwykły kamień. Mam tu kamień? Mam kamień. Proszę bardzo. Tak. Um, I jeszcze jedno wiadro. Mhm. Pyk. Okej, pięknie. Tego już się możemy pozbyć. Nie jest nam już to potrzebne. Pięknie to wygląda. Będzie trzeba tylko się pozbyć e, tutaj raczej um, dirtu. Że od razu to zrobię.
Dookoła dirt. Niezbyt ładnie to wygląda. Pięknie. Teraz jest pięknie. Ok, wchodząc tutaj mamy ten balkonik. Oczywiście na tym będzie baldachim. Eee, też myślę, że zrobiony z drewna. Mm, I tutaj mamy jeszcze dalej takie przejście z widokiem na góry. Zwłaszcza tamte epickie góry. Eee, I no i, i wchodzimy tutaj do góry i tutaj nic zbytnio nie ma na razie, ale ten widoczek jest niezły. Um, więc myślę, że zniszczę sobie jeszcze troszkę tej ściany, troszkę tu pokopię um, i wtedy zrobimy sobie jeszcze jeden balkonik, ale to za chwilę. Zrobię sobie to już e, poza kamerą. Cześć owieczki. Haha, rzeźnia będzie. <laughs> Pozbieramy sobie trochę wełny. Um, dobra, ciekawe walnąć wełnę, wa walnąć owce i wypada wełna, nie? Spróbujcie tak na farmie, nie wiem, uderzcie owce. To jest creeper. Czai się. Spróbujcie uderzyć owce i zobaczcie, <laughs> czy wypadnie wełna. <laughs> Okej. Ale tak, wy na pewno jesteście tutaj po coś innego, bo chcecie zobaczyć pewnie, jak jest skończony domek. Domek nie jest skończony. <laughs> Muszę was zawieść. Um, jest już dość dużej części zrobiony, ale jeszcze na pewno nie skończony. Krowa, chcesz zginąć, bo skaczesz mi tu i to denerwuje. O, idealnie. <laughs> Okej. Domek wygląda w ten sposób. Um, tutaj myślę, że zrobię z kamienia, po prostu nie będę nic wymyślał, usunę ten dirt i z kamienia zrobię tutaj zwykłe, proste ściany. Myślę, że to będzie najlepiej wyglądało. Część tych schodów zamienię na drewniane, żeby to też troszkę lepiej wyglądało. No i mamy tutaj ten nasz tarasik. Może wejdźmy sobie od tej strony. Owca. Wypadł. Kilofem dziubnę i jeszcze nie ginie. Um, tak, wygląda to w ten sposób z tej strony. Na razie na tarasie nic nie ma. Taras w ogóle musiałby być czymś podpierany. Um, na razie się tym nie bardzo przejmuję. To samo z tym tarasem. No i wygląda to całkiem nieźle, jak taka, taka baza epicka. Troszkę więcej właśnie by się do epickości przydało tych takich lamp z lawy. Całkiem fajnie wyglądają. Przy okazji ta animowana tekstura jeszcze, jeszcze bardziej to polepsza. Wejdźmy sobie teraz na górę, pokażę wam, co wymyśliłem tam ciekawego. Przy okazji wezmę trochę żarcia z dołu, więc tak. Um, a, akurat jedno. O, mniam, mniam, mniam. Wejdziemy sobie na górę, tutaj wejście jest tak jak było, wszędzie nic, nic się nie zmieniło. E, tu, tu myślę, że mógłbym e, dać sobie jakiś taki dywanik mniejszy. Tak.
Super. O, i jeszcze właśnie, póki jesteśmy przy dywanach. Pamiętacie, w poprzednim odcinku wykopaliśmy czerwony proszek, tak? Więc tak myślę sobie, że fajnie by było z tego czerwonego proszku zrobić dywan. Um, zobaczymy, jak to tutaj będzie wyglądać. Hmm, całkiem nieźle. Tak dodaję więcej detali. <laughs> No, wygląda nieźle. Dobra, zostawimy to w ten sposób. Um, tutaj będzie trzeba to poprawić. Myślę, że mam chyba nawet dość kamienia, żeby to zrobić. Ale to tym się też pobawię później. Tak, okej. <laughs> Nie wiem, po co to teraz robię. Hmm. Tu sobie zróbmy coś w tym stylu. Nie wiem, czy to dobrze wygląda. Hmm. Dobra, na razie zostawimy to tak. Sufit to nie bardzo mam co tutaj zrobić. A na razie tutaj dałem po prostu piec, żeby sobie przepalać kamień. Właśnie myślę, że to jeszcze zrobię. Um, I tu, tu jest najwięcej e, <laughs> fajności, że tak powiem. Um, zróbmy sobie może tutaj takie... Oj, nie starczy mi proszku. Dobra, no to żeby to dokończyć, wezmę stąd, bo jednak jakoś mało estetycznie to wygląda. Wróćmy się na górę. I tak. Pięknie. No, to wygląda lepiej. Więc tak to wygląda z tej strony. E, pomyślałem, że skoro mamy tutaj wodospad, e, lepiej będzie e, i o wiele ładniej, jeśli pociągniemy go sobie w tą stronę. Tutaj on płynie i wypływa sobie stamtąd. E, tu przy okazji mam nieskończone źródełko wody, więc jak chcę, to sobie po prostu przychodzę i biorę wodę. Zaraz obok tego em, wodospadu. Myślę, że tutaj od razu, tak, teraz wpadłem na taki pomysł, że można by tutaj zrobić od razu jakieś takie większe jeziorko, czyli że taką jamę zrobię, powiedzmy, jaskinię taką mniejszą wykopimy, wykopimy. Um, będą schodki i będzie można tutaj te jeziorko podziwiać, troszkę zieleni i, i w ogóle takie tam ciekawe rzeczy. Ale dobra. To na później będzie projekt, to jeszcze może zniszczę. Okej. Okay. Mm. I tu mam moje łóżko. Niestety w tym łóżku nie da się bardzo spać, ale mam stąd piękny widok na moją dolinę, Dolinę Księgi Przygód i tyle myślę, że mi wystarczy. Będę po prostu noce spędzał tutaj, patrząc sobie na Dolina Księgi Przygód, tak. <laughs> I tu myślę, że jeszcze w przyszłości będzie kontynuowany ten nasz domek, chociaż w przyszłości. Hmm. Mam jeszcze jeden pomysł, mianowicie nie zrobiliśmy jeszcze od początku e, tej Księgi Przygód, e, od kiedy żeśmy się tutaj dostali do tego świata, mm, farmy. Więc tak sobie teraz myślę, że można by... Um, tak i tak. E, zróbmy sobie tutaj mościk. I tutaj będzie latająca farma. To myślę, że będzie niezły pomysł. E, może nawet zrobię tak, że woda będzie spływała gdzieś tam w dół. Tylko, że do tego potrzebowałbym troszeczkę czasu, więc żeby nie pokazywać wam tego na e, nagraniu i nie zanudzać was za bardzo, ja sobie zrobię to poza kamerą. Okej, wszystko już chyba przygotowane. Na razie sobie tylko rozlejemy wodę. Postanowiłem, że jednak nie będą e, tak jakby mm, te wodospady lecieć przez cały czas. E, znaczy się przez cały ten rządek. E, zrobimy tak, że e, wodospad będzie leciał tutaj, tutaj i tutaj. E, wiecie co, jedyne o czym zapomniałem, że ta woda się już tam rozlała, <laughs> a ja nawet nie zrobiłem kopców na to. Um, <laughs> Okej, okay. Więc mały fail, sobie może zakopiemy to najpierw. E, niech się tam ta woda oczyści. E, no, póki co tak. E, tutaj. Ups. Dobra. Co tam jedno szkło? Sobie zrobimy tak, w ten sposób. E, nie jestem pewien, ale myślę, że tak samo zrobiłem sobie barierki. Tylko że... Hmm, jeśli tak zrobię, to nie będę miał jak postawić tutaj źródła światła. To jest niestety problem. Mm. Dobra. Mm. Hmm. Okej, ale to już mniejsza. Zostawimy na razie to jest e, tak jak jest teraz. E, póki co, żeby tylko i wyłącznie działało. E, mam tutaj dwie takie kosy, sobie zaoramy ziemię. Um, chyba nie mogę po tym deptać, co? Tak mi się wydaje. Okej, więc... Dobra. Będę pamiętał na przyszłość. Tego nie chcemy. Chcemy to. Mm. Tak, okej, pięknie. Więc e, wszystko już jest. Wystarczy tylko doprowadzić teraz, e, znaczy po, posadzić same e, nasionka, których niestety nie mam. Um, o, a nasionka zdobyła się w ten sposób. E, Dobra, więc ja sobie nazbieram może <laughs> gdzieś tam e, jakichkolwiek nasionek i zobaczymy się, jak już wypełnię całe to pole. Ok, zdobyłem już nasionka, udało mi się też przy okazji namalować parę obrazów. Zaraz wam pokażę. Pierwszy z nich jest tutaj. Myślę, że wyszedł mi całkiem nieźle. E, zrobiłem też już tą ścianę, już wygląda jakoś w miarę normalnie. Um, pójdźmy sobie do góry. Mam jeszcze jeden obraz, który namalowałem sobie już tutaj troszkę wyżej, e, zaraz przy moim łóżku. Wygląda on w ten sposób. Taka czaszka z kwiatkami po bokach. Nieźle, nieźle. Um, o. Hmm. Czemu tak się dzieje? Nie powinno się tak dziać, ponieważ mam... O, woda jest, światło jest. Nie mam pojęcia. Oj, zapomniałem, że ja mam na shifcie chodzić. Kurczę, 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 kurczę. Dobra. Mm, upełnimy sobie te nasionka, które e, mogę. Ok. Nie pytajcie mnie, skąd wziąłem w ogóle te nasionka. Tak jakoś znalazłem. Um, <laughs> e, dobra, tu jeszcze miałem płotki przy okazji, żeby e, bardziej udekorować. E, myślę, że płotki wokół tego chyba też postawię. E, jednak nie wiem dalej, co z tym źródłem światła, gdzie by go postawić. E, o, i przy okazji wodospady, e, bo tak, zrobiłem już tam e, na dole, nie wiem, czy teraz wypadnie, wypadnie. E, zrobiłem tam na dole otwory. Tylko zaś. A, dobra, dawaj. Mam dirta więcej? Mam dirta więcej. Tak. Um, I ostatni tutaj. Dobra. Mogę postawić. Ups. Podeptałem, podeptałem strasznie. <laughs> Zaraz sobie zobaczymy, jak to będzie wyglądać od góry, tylko jeszcze e, zaoram to, co zepsułem na szybko. Okej. Okay. Myślę, że przydałaby się tutaj potem jakaś taka ścieżka. Może nawet będzie bez tych płotków, po prostu tutaj będę miał ścieżkę do chodzenia po, po tym polu i może przy tym nie podeptam za bardzo. Dobra. Więc to by... O Jezu. <laughs> Spadłem. Nie. Dobra. Mięso surowe, ale, ale zjadliwe. A, więc to by było chyba na tyle. O właśnie, wodospady. No, wygląda całkiem nieźle. Muszę przyznać.
No, może zostać. <laughs> Mnie się tam podoba. E, więc to było chyba na tyle w tym odcinku. Zrobiliśmy bardzo duży postęp. E, bo domek już jest w, nie wiem, w pięćdziesięciu procentach może skończony. Nie no. Na pewno będę jeszcze dobudowywał <laughs> coraz więcej pokoi, nawet jeśli nie będą one potrzebne. Mm, więc nie mogę powiedzieć, w ilu procentach jest już skończony. Um, no, tak samo tutaj będzie trzeba troszkę więcej detali dodać, jak na przykład tu jakieś słupy drewna, e, jakieś podpory pod tym, podpory pod... Nie, w sumie pod tym nie trzeba podporów. E, dach troszkę zmienić e, i ogólnie takie tam duperele. Więc to było na tyle. Dziękuję za oglądanie tego wpisu. Zapraszam do oglądania innych moich filmów. Pozdrawiam. No i cześć.